Hej moi drodzy, z tej strony Wodzu, witam was w kolejnym odcinku w Another Zombie Survivors. Trochę sobie pogrindowałem i ulepszyłem na razie wszystkie postacie na maksa. Co też jest ważne, mamy tutaj rozwinięte ulepszenia, głównie mam 100% pancerza, 100% o regeneracji i zauważyłem, tu jeszcze mamy przelosowania, no to blokowałem sobie ich 13. Życie jest mi mniej potrzebne, bo prędkość i pancerz jakoś to zredukuje, plus może uda się trochę tego leczenia, więc może dzisiaj przejdziemy tryb hardcore. Przy okazji informuję, moje gardło jest na wyczerpaniu, więc możliwe, że będę w tym odcinku trochę mało mówił, ale mam nadzieję też, że to będzie krótki, bo 10 minut musimy przetrwać, plus udało mi się odblokować tak zwaną pulę przedmiotów. Można tu parę zablokować, na razie zablokowałem te z żywiołami, a plus do modyfikatora kasy, ale to akurat muszę odblokować, bo zablokowałem sobie inny. Ten właśnie sobie zablokowałem, nie wiem co tu jeszcze takiego. Może z tym magnesem. 50% zdrowia odnawia. Chociaż po magnes będę często chodził, ale tu jeszcze szybko zobaczę, co tu z tych rzeczy jest mi mało potrzebne. Dobra, zablokowałem jeszcze opcję z banicją, bo tu mogę sobie to wszystko banować, więc tak, mamy tu wszystko ogarnięte. I jakimi postaciami będziemy grali? Twardziel, Słotowiec i Duch. Tą trójkę mam zamiar wykorzystać. Rozmyślałem nad trzecią postacią zamiast ducha jako medyka bądź łowczyni, ale duch okazał się być bardzo skuteczny w tej bądź w tej broni. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Najpierw zaczniemy sobie z twardzielem. Zaczynamy tryb hardcore. Na razie mój rekord to 5 minut. Musimy przebić ten czas do 10 minuty. I tym razem będę miał automatyczne celowanie. Jak najszybciej postaram się zdobyć konkretne postacie, a tak samo ulepszenie do ich broni. Jak najszybciej musimy nagromadzić sobie kasę, a raczej doświadczenie, bo kasa to jest następny level, a ja potrzebuję doświadczenia jak najwięcej. Okej, można od razu ulepszyć strzelbę. Co prawda na tę sekundę damage nie jest mi tak bardzo potrzebny. Chociaż czasami jak ten pocisk przelatuje dalej, to to jest efektywne. Ilość pocisków, a dobra, to jest ilość pocisków na strzał. Tutaj trochę tych monet upuścili. Dobra, mam trochę tych przelosowań. Im szybciej ulepszę sobie tę strzelbę, tym lepiej będzie. Dobra, tu ładnie jeszcze tych strzel. O! Już jest półautomatyczna. Powtarzalna, nie samopowtarzalna.
Już są biegacze. Mamy równo minutę, równo minutę. Robi się niewesoło. Kurde, zaczynają mnie przygważdżać. I przestaję zbierać monety. Znaczy, kurde, monety. Cały czas na to mówię monety, a tu chodzi cały czas o te doświadczenie. Jest żółta skrzynka. Trzeba się do niej kierować. Jest sygnał SOS. Więc tak, obrażenia od broni. Poproszę, to jest na tę sekundę mi bardzo potrzebne. I mamy ducha. Jest połowa sukcesu. Druga połowa, jak odblokuję minigana. Potem ulepszę ducha. Więc tak, przelosowanie. Aha, ha, ha, ha. I będę potrzebował jeszcze jeden level, ok. Odnowienie broni, pancerz. Zupgrade'ujmy sobie ten pancerz. Duży poziom pancerza może naprawdę pomóc. Ok, zbieramy, zbieramy. Kolejne przelosowanie. Kuźwa, chciałbym minigana, ale dobra, szybko tę katanę. Bo trochę tego muszę sobie pooszczędzać. Mogłem tam to wcześniej zbanować. Kolejne ulepszenie katany. Chcę sobie to pozostawić jeszcze. Kilka tych przelosowań na słotowca. Ponieważ u niego te pierwsze dwie bronie nie będą aż tak opłacalne. Dobra, mamy minigana. Jest na razie ok. Teraz trzeba by dostać się do magnesu. Lepszy poziom tej broni. Dobra, dajcie mi magnes. Mamy magnes, ulepszenie minigana. Dajmy może to. Co tu jeszcze? Dobra, na sekundę niech będą te umiejętności. Można ulepszyć katanę. Czas trwania. Blokuję różnego typu umiejętności, po prostu żeby częściej były. Dobra, minigun na wyższym poziomie. Już się boss pojawił. Ta funkcja u ducha jest w miarę efektywna. O kurde.
On tutaj ma chyba dużo większą trasę. Może dalej przebiec. Da się radę go zabić? Dobra, udało się. Dawaj to bombardowanie. Mamy żółtą skrzynkę. Tylko szybko, szybko. Tutaj zabicie bossa, zabicie bossa, odnowienie broni jednocześnie. Więc to sobie też załatwimy. Jest sygnał SOS. Dobra, teraz trzeba do niego jak najszybciej się dostać. Dawaj. Kurde, kiepsko. Mamy. Jest w końcu najlepszy oddział. O, ulepszmy miniguna na maksa. Teraz trzeba będzie ulepszyć katanę, a potem od razu pistolet. Ale znając moje szczęście, to i tak nie będzie chciało w ogóle żadnej broni dać. I najpierw będzie losowało katanę, jeśli będę robił kolejne przelosowania. Ok, mamy pistolet. Na tę sekundę jest ok. No ta umiejętność ducha jest przydatna. Oni do niej lecą. Więc na sekundę odwraca to wszystkich uwagę w okolicy. Mamy kolejne ulepszenie katany. Dobra, na razie jest git. Zbliżamy się do mojego limitu. Przelosuj. Ulepszenie katany. Przelosuj. O, nie takie ulepszenie chcę. Dobra, ulepszmy pistolet. Jest to. Bo w ten sposób on zadaje obrażenia dystansowe trochę. I jest to bardzo efektywne. Dobra, co tutaj? Regeneracja zdrowia. Szansa na obrażenia. Dobra, dajmy tę regenerację zdrowia. Na razie szansą na kryta bym się nie interesował. Jedynie co to obrażeniami w dobrej sytuacji. Czy bombardowanie, czy te piły? Dobra, na razie przelosujmy. Pistolet, czyli jeszcze jedno ulepszenie. Dawaj mi to. Teraz trzeba przebiec przez całą hordę. O, można holoducha. Dobra, na sekundę ulepszmy holoducha. O, i tutaj jest przydatna rzecz. Zapomniałem, jak to się nazywa. Dawaj mi tutaj sygnał SOS. Przelosowanie SMG.
Dobra. Można powiedzieć, że już ten skład jest na miarę okej poziomie. Jedynie co jeszcze muszę, to tutaj tę skrzynkę zebrać. Kolejny poziom SMG. A! Nie zebrałem skrzynki. O, dam radę? Dawaj, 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 podnoś. Co tutaj można? Umiejętność, szansa uniku. Kiedy ładunek... Szansa ta wynosi 15% za każdy egzemplarz tego przedmiotu. A że zostanie zużyty. Dobra, ulepszmy sobie te umiejętności. Na kasie mi tu nie zależy. Więc ważne, żeby te umiejętności były lepsze. Dobra, to sobie ulepszmy. Ciebie jak najszybciej chciałbym rozwalić. Bo będziesz przez jakiś czas mocno irytował. Dobra, dajcie mi tu wieżyczkę. Mamy trochę kasy. Tego z siekierą. O kurde, już przychodzą ci czerwoni. A więc teraz trzeba chodzić w kółko. Załatw ich szybko. Dobra, ta funkcja ducha, trzeba ją też ulepszyć na maksa już. Chociaż na razie jego broń ulepszmy. Mamy skrzynkę. I to jest akurat w centrum. Obrażenia, dobra, to zwiększmy, bo jak to będzie się częściej włączać, to będzie lepiej. I teraz muszę znaleźć korzystną drogę do tej skrzynki. O, akurat sygnał SOS. Dziękuję bardzo. Co można tu ulepszyć? Ulepszmy sobie bombardowanie. Ono też potrafi uratować skórę. Mamy magnes. Damy sobie teraz nalot. Ulepszmy tobie Uzi. Ulepszmy wieżyczkę. Ulepszmy sobie to. Granaty odblokujmy. Jeszcze trochę i ten będzie miał M16. Teraz muszę sobie jak najszybciej wywalczyć trasę do tej skrzynki, ale... Dobra, pomyliły mi się na sekundę kierunki. Skrzynka jest tutaj. Obrażenia broni w zamian za obrażenia umiejętności. Tutaj można odnawiać, żeby one szybciej działały i odnowienie broni. Dobra, to jest bardziej korzystne.
Teraz tak. Czas trwania, obszar, pancerz, pancerz. Im mniej obrażeń będę przyjmował w kryzysowej sytuacji, tym lepiej. Kurde, gównianą broń wylosowało. Banujemy. To sobie ulepszmy. Żeby szybciej się odnawiało. Jest ok, pobiliśmy rekord. Mamy 7 minut. Teraz co by się przydało? Znaleźć jak najwięcej doświadczenia, żeby osiągnąć kolejne poziomy. Albo żeby wypadł magnes. Zwiększmy sobie jakość tej wieżyczki. Mamy kolejną skrzynkę, okej. Tu są ci czerwoni. Dobra, może jakoś tędy uda się przejść. O, to mi się przyda. Szał zabijania. O kurde, o kurde. Dawaj, masz karabin. Jest kolejny szał zabijania. I gdzieś... A, sygnał SOS jest akurat tam. Ja muszę dostać się do tej skrzynki i to jak najszybciej. Dobra, kolejne ulepszenie karabinu. Dawaj mi tę skrzynkę. Co tu mi tu dasz? Bonus do leczenia. O... Ta eksplozja może być korzystna na ten moment. I teraz do ocalałego. Okej, mamy znowu szał zabijania. Dawać bombardowanie. Ulepszmy sobie granaty. Jeszcze jedno ulepszenie i karabin będzie na maksa. Kolejny boss się pojawił. Kuźwa. Tak mało brakuje, by to przetrwać. Ulepszmy sobie tego ducha. A tam akurat magnes jest. A żeby dostać się teraz do magnesu, muszę iść naokoło. Kuźwa! Może dajmy tę umiejętność ducha. Kuźwa, kuźwa, nie jest dobrze. Aj, ci czerwoni jak tu we mnie wlatują.
Ulepszenie twardziela i po apteczkę. Oho, po drodze jest boss. I to nie jeden. Mocniejsze bombardowanie. Sygnał SOS, dobra. Dam radę dobiec do sygnału SOS? Ulepsz mi tu ducha. Kurde, tak mało czasu. Duch uratował. Apteczka. Magnes. To ulepszmy sobie. Karabin na maksa. Prędkość ataku. Kurde, miny. Wieżyczka. Szybko. Granaty. Kurde, nie, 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 nie. Tak mało zabrakło czasu. Zostały jeszcze 2 minuty. Ostatnie chwile, by to się udało. O, magnes jest akurat na środku. Tym razem nie będę używał tego. Spróbujmy z tym. Może jak będę dookoła bardziej broniony, to lepiej to się spisze. Kurde, tych czerwonych trzeba zawsze unikać. A teraz goni mi ich od choroby. Trzeba jak najszybciej ulepszyć. Dobra, mamy na sekundę tarczę. Po drodze jest kolejna. Dawaj magnes. Tu dodajmy sobie to jeszcze. To się przyda. Miny sobie wzmocnimy. Katana. Niestety na tę sekundę nie dam rady do tamtej umiejętności dostać się. Może do tej żółtej skrzynki dam radę. Przy okazji jest tu szał zabijania. Prędkość ruchu. Dajmy sobie prędkość ruchu. Sygnał SOS, kurde, akurat tutaj. Gdybym tak się normalnie poruszał, to nie byłoby problemu.
Teraz nie mogę dać się w ogóle trafiać. To oznacza, że nawet nie wiem, czy dojdę do sygnału SOS. Dobra, duch na chwilę mnie uratował. Może dojdę do sygnału SOS? Tylko dużo tych czerwonych jest. Kuźwa, za dużo. Beznadziejne rzeczy się wylosowały, więc... Dawaj ten śmigłowiec. O, dobra, ulepszmy sobie to zdrowie. 20 sekund! Unikać czerwonych. Jeszcze 5 sekund! Kurde, w takim momencie. A, udało się! Udało się przejść tego hardcora. Za drugim, teoretycznie za trzecim podejściem. Ale dzisiaj za drugim. To zadał? No, oczywiście najwięcej twardziel, SWAT na drugim miejscu. Najmniej duch tym razem. Zadał tym trochę obrażeń, ale najbardziej pomagała jego umiejętność. I mamy odblokowane nowe rzeczy. Tryb eksterminacja, ok. Obrażenia krytyczne umiejętnością, obrażenia krytyczne bronią. O, przynajmniej 3 punkty. 3 punkty, które w co warto zainwestować. Może na tę sekundę w życie, bo nie wiem w co innego. Później się zobaczy, co jeszcze z tych jest tutaj umiejętności cenne. I tutaj został chyba odblokowany nowy tryb. Tu. Eksterminacja. Trzeba przetrwać 20 fal. A tutaj mamy jeszcze jakiś trudniejszy, 5 minut. Aha, każde otrzymane trafienie kończy rozgrywkę. Czyli żeby przejść ten tryb, będę potrzebował 100% wyszkolenia wszystkich umiejętności. Więc może następnym razem spróbujemy ten tryb. Chociaż tu jeszcze mamy do przejścia też hardcore i inne takie poziomy. No ale co, moi drodzy, jak odcinek się podobał, zostawcie łapkę w górę. Widzimy się w następnym. Trzymajcie się, na razie.